Witam was w drugim odcinku z mojej serii Zagrajmy w Minecraft Single Player. Ja, o, przepraszam. Ja jestem Farcik. Wiem, w poprzednim odcinku się przedstawiłem jako Torgal, jestem ogólnie Farcik, bo mi się z grampy popieprzyło, kurde. Nagrałem i ten... Skończyło mi się miejsce na dysku, no i potem cały filmik się poszedł walić, bo tam się chyba nagrało tylko 30 sekund, a ja cały czas chodziłem, chodziłem i tak dalej. Ale ja tam trochę tylko przeszłem i chciałem, pokażę wam ogólnie to przez noc zdobyłem i troszeczkę przeszłem, kawałeczek, bo jednak pomyślałem, że tam się nie będziemy osiedlać. Tam jest zły pomysł, B, tam nie będziemy. Dobra. Rozwalamy świnie. O, tam jest chyba nie zebrałem. Dobra. Musimy znaleźć szybko jakieś... O! Ejcie. O, fajnie, fajnie, fajnie. Uja. Aj. Muszę teraz znaleźć... <laughs> Mam strzałę w głowie. Muszę teraz znaleźć szybko miejsce na bazę. Zjem trochę jabłek i idę. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podoba, choć taki niezbyt... Fajny był ten pierwszy odcinek, ale myślę, że ten już będzie lepszy. Tak mi się wydaje. O, czanki się nie doładowały, czanki... Dobra. Niech się czanki ładują. Dobra, dobra. No wow. Dlatego bez was zbierałem te surowce, czyli tylko drewno. Bo myślałem, że nie będę zanudzał i nie będę marnował odcinka, żeby wam pokazać, jak się drewno ten ścina, co nie? Muszę zobaczyć. O, bagna, bagna, bagna. Pójdziemy na bagna. Zobaczymy. O, pali się trawa od tego, od lawy. O, żelazo, żelazo. Wezmę trochę piachu. I dojdę do tego żelaza. To jest taki fucking shit. Jaki fart. O, to już trochę głęboko było.
Dobra, mieliśmy iść na bagna. Pozbieramy linii. Trochę. Klatkuję. Okej, lepiej. Pozbieramy trochę lilii wodnych. Bo jak sam zrobimy koło siebie jakieś, nie wiem, jakiś staw czy coś w tym stylu, to potem lilie są bardzo przydatne, bo ładnie to wygląda wszystko. O, mówiłam, mam dużo pomysłów. Idziemy wzdłuż. Bo na bagnach nie chcę za bardzo się osiedlać. Myślałem, że te bagna jakieś mniejsze będą, czy coś w tym stylu. Ale dobra, już jak nie, to... O, tam jest chyba pustynia, czy coś takiego. Jak w tym odcinku mi się nie uda znaleźć miejsca na bazę, to może sam O, dżungla, dżungla. Czekajcie, może mi się uda znaleźć w tym odcinku jeszcze miejsce. Jak jest dżungla, to może być fajnie. Ale zaczynają się lagi. Jest dżungla, są lagi. <laughs> O, ale świni. Dobra. O, dynie. O, dość dużo dyni. Zbierzemy je. No ładnie. No, zbieraj. I jeszcze ta i chyba wszystkie. A, jeszcze ta jedna. Dobra. O. A, myślę, że tutaj się gdzieś osiedlę. Jeszcze ogarnę teren. Myślę, że jakoś tak.
No bo gdyby tej trawy tu nie było, to by było wszystko gitarka. Ale właśnie jest to ale teraz. Tutaj się gdzie chcę, gdzie, o, dobrze. Takie, jeszcze przejdziemy tam kawałek dalej, zobaczymy, bo widzę jakieś jeziorko. Ja właśnie lubię się w dżungli koło takich jeziorek osiedlać. Dobra, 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 dobra. Gdzie to jest? A tutaj. Całkiem spoczko taki stawik. I tutaj mieć taką swoją linię ogólnie wszystkiego. No spoczko jest. Myślę, że tutaj się osiedlę. Tak, tutaj się osiedlę. Dobra, rozbijmy obóz, jak ktoś tam mówi. Nie wiem. Dobra, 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 dobra. Tu jest wszystko tak, tak, tak. No to rozbijamy. Może pierwsze wejdziemy jakoś na to drzewo, dopiero potem rozbijmy obóz. Dobra, dobra, wbijamy, wbijamy. Dobra, na to drzewo postaramy się wejść. Wejdźmy na to drzewko używając piasku. Dość wysoko. Tu będzie wejście. Prawdopodobnie. O, ale mam już plany. Poczekajcie, są te jeziorka. Czekajcie. Nie, jak to było? Dobra. Szałas na razie to jest taki typowy, bo będzie tu dopiero domek, ale to potem zmienimy. Na razie to jest taki szałas. Tak, żeby tylko przetrwać. Skraftujemy sobie... No trzeba piecyk skraftować, ale nie mamy teraz na już prawie kobla. Trzeba będzie wydobyć troszkę kobla. Nie lubię za bardzo tego drewna. To przerobimy sobie na dechę.
Nie to, nie to, nie to, nie to, tutaj. A nie, mamy węgla, mamy węgla, dobra, no to przetopimy sobie to żelazo. Potem trochę lian pościnamy ogólnie. I zrobimy sobie tutaj takie wejście z lian zamiast z drabinek. Będzie lepiej wyglądało według mnie. Dobra, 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 dobra. Trzeba będzie zaraz skończyć ten odcinek. Ale pierwsze coś przekąszę. Wiem, że surowe, ale teraz mi się piecze żelazo. Znaczy, no, przepala. No to co będzie na koniec w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. No, oglądajcie tam. No i na razie, cześć.